Takie tam demówki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Constance, w serii, która zwie się Takie tam demówki. Jest to seria, w której zajmujemy się grami, które mają swoją wersję demo do przetestowania. Czasami premiera już była i można ograć, sprawdzić, czy warto przed zakupem, ale bywa tak jak w tym wypadku, że gra swojej premiery nie ma jeszcze określonej. Mamy plus minus tam, która kwarta którego roku, ale spodziewać się premiery co do daty i jeszcze nie można, więc link na dole w przypiętym komentarzu prowadzi was bezpośrednio do Steamowej strony, gdzie to demo jest na moment nagrania aktywne i zapraszam bardzo do zabawy, jeżeli ktoś chciałby przetestować we własnym zakresie. I co ja mogę powiedzieć? Zapraszam dzisiaj na przygodę troszkę bardziej bajkową, może by nawet rzec baśniową, z dużą ilością metafor i motywów z podbiciem do naszego świata, które mogą być tym razem wyjątkowo bardzo pozytywnie odebrane. Więc z czym się je Constance? Jest to gierka zaplanowana na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Producentem jest B T F i wydawcą również B T F jest, więc niezależna produkcja uderzająca w stronę Metroidvania, jak zapewne domyślić się możecie. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek dodatkowe D L C i inne rzeczy, na razie twórcy skupiają się na skończeniu gry i jej wydaniu, a jeżeli będą jakieś dodatki czy kontynuacje, no to może w dalszej przyszłości. Nic nie jest z tego, co rozumiem, w planach. Co do tego, z kim i z czym mamy do czynienia, to gramy jako Constance, więc może przejdźmy do fabuły. Z twórcami Constance to jest dwuwymiarowa, ręcznie rysowana, przygodowa gra akcji, gdzie biegamy artystką dzierżącą wielki pędzel, która aspiruje, by uciec z kolorowego, acz rozpadającego się, gnijącego świata, wykreowanego przez jej siadającą psychikę, więc mam wrażenie, że tutaj jest gra paroma elementami. Sama Constance może jest pod świadomością autorki, autora, a świat jest metaforą stanu psychicznego, więc ja to tak odbieram, nie do końca jestem pewny kto, co, gdzie i jak, w którym momencie jest zaczepione, bo czytając to, co twórcy twierdzą na temat własnej produkcji i jak to ma działać i jak to wygląda, wydaje mi się, że jest na kilku poziomach ta opowieść prowadzona, ale to ja tak odbieram, więc może się mylę. Co do gameplayu, mamy mniej lub bardziej klasyczną Metroidvanię. Odblokowujemy nowe zdolności, szukamy tajnych przejść, bujamy się od miejsca do miejsca, odblokowując dodatkowe przejścia, więc klasycznie możemy się gdzieś tam daleko przebić i otwierać skrót, żeby powrócić do samego początku z nowymi zdolnościami i umiejętnościami, albo po odblokowaniu innego przejścia, żeby polecieć dalej i tak dalej, i tak dalej, więc troszkę za dużo precyzyjnego platformera jak na mój gust. Przy sterowaniu do tego wrócimy, ale jest kilka zarzutów. Start jest bardzo fajny, walki, machanie tą farbą, to mi się podoba, to jest zrealizowane git. Progresja, tutaj levelowania za bardzo nie będzie, ale odblokowujemy nowe zdolności i przejścia, inne kombinacje, więc progresja jako taka istnieje, nasza postać może nie tyle staje się mocniejsza, co bardziej wszechstronna. To chyba jest dobre porównanie. W temacie sterowania tutaj jest yy, chyba największy zarzut do tego tytułu, bo sterowanie czasem jest wonky, nasza postać nie do końca robi to, co byśmy chcieli i animacje wskazują, że hitboxy nasze są w troszkę innych miejscach, więc zgarniamy obrażenia w momencie, kiedy nam się wydaje, że jesteśmy jeszcze bezpieczni, więc to jest do dopasowania, do dostosowania i do podkręcenia przez twórców. Nie wydaje mi się, żeby to był gigantyczny problem ogarnąć, tylko kwestia czasu wpakowanego w to, żeby to było naprawdę zrobione na najwyższym możliwym poziomie. To jest połączone z tym właśnie precyzyjnym platformerem, którego ta gierka w niektórych momentach wymaga, Co oznacza, że to wonky sterowanie bardzo się gryzie z tym precyzyjnym platformerem, który tam dalej się przewija. Więc jak dla mnie widzę tutaj bardzo duży potencjał, ale ja też nie lubię precyzyjnych platformerów, więc mogę marudzić dla samego faktu marudzenia. To, co jest gwiazdą programu, jak dla mnie, to jest strefa wideo. Ręcznie narysowane zarówno tła, jak i postacie, animacje, to wszystko jest z takim klimatem, widać, że jest ręcznie rysowane, jest dziesięć na dziesięć, niewiele lepiej się da, można podkręcić zawsze, ale to, co jest, jest full wypas i ta gierka wizualnie nie będzie się starzała w ogóle. To jest jak te, wiecie, produkcje sprzed dziesięciu lat dwa D, które wyglądają tak samo teraz i są tak samo zachwycające, jak były dziesięć lat temu. Mega stylistyka, taki bardzo artystyczny retro clockwork, w ten sposób bym to nazwał, więc nie mam się do czego przyczepić, wręcz jestem zachwycony. Strefa audio też daje radę, aczkolwiek odstaje od warstwy wideo. Jest bardzo dobrze, ale nie jest przefantastycznie dobrze, więc jest tylko ok. Jeżeli chodzi o bugi, to ja się nie natknąłem na żadne, a w temacie plusów i minusów to cytując to, co mówiłem wcześniej. Przecudne audio wideo, ręcznie rysowane i ten klimat jest mm, machanie farbą jest naprawdę wypas, daje dużo radochy, klepanie przeciwników w ten sposób, szczególnie dla każdego z was, kto gdzieś kiedyś coś malował farbami. No i jest mega stylistyka, taki artystyczny retro clockwork, co wspomniałem moment temu. Sterowanie jest czasem wonky, to na minus i za dużo precyzyjnego platformera jak na mój prywatny gust, więc to bym na minus dał, ale tak poza tym wszystko jest bardzo, bardzo, bardzo na plus. Wymagania sprzętowe to jest sześćdziesięcioczterobitowy procesor i system operacyjny, na przykład Windows dziesięć sześćdziesięcioczterobitowy. Pamiętajcie, że sam Steam wymaga Windowsa dziesięć teraz. Procesor taki jak A M D Phenom dwa X cztery dziewięćset sześćdziesiąt pięć z taktowaniem trzy przecinek czterdzieści gigaherca lub Intel Core i pięć dwa tysiące trzysta dwa przecinek osiemdziesiąt gigaherca. Pamięć cztery giga ramu, a karta graficzna taka jak Radeon R X pięćset sześćdziesiąt z cztery giga V ramu lub GeForce G T X dziewięćset pięćdziesiąt również cztery giga V ramu, DirectX dziesięć zainstalowane i cztery giga wolnej przestrzeni na dysku. W zalecanej konfiguracji nie podano nic więcej i weźcie pod uwagę, że są to wymagania dla dema na tym etapie rozwoju, co oznacza, że do premiery i do pełnej wersji coś się mogłoby zmienić. W dostępnych wersjach językowych mamy pełne udźwiękowienie, interfejs i napisy w języku angielskim, niemieckim, portugalskim, brazylijskim, chiński uproszczony, japoński, koreański oraz hiszpański latynoamerykański. Język polski nie jest wymieniony i z tego co rozumiem nie jest na liście, ale może coś się zmieni do premiery, trzymam kciuki, bo ta gierka nie wymaga zbyt dużo gadania, więc przetłumaczenie jej nie byłoby problematyczne. Macie chwilę bez mojego monologu?
I reasumując, przepiękna feria barw, ręcznie rysowanych motywów, płynne animacje, gdzie nasza postać zamienia się w farbę, jeździ, skacze, odbija się od ścian, przeskakuje z wiaderka farby do wiaderka farby. Naprawdę jest to fajnie zrealizowane, ja jestem bardzo na tak. Może nie jest to gra, którą będę łapał na premierę, żeby zagrać od pierwszego dnia, ale jest gdzieś tam wysoko na liście moich Metroidvanii do grania, jak tylko będzie czas, możliwość. No i oczywiście odpowiednia cena. Link na dole w przypiętym komentarzu do demówki macie. Ja się odmeldowuję. Miłego, do następnego i hej! Ta gra mnie zaskoczyła bardzo pozytywnie, bo nie spodziewałem się po niej zbyt wiele, wziąwszy pod uwagę, że stylistycznie nawiązuje do wielu produkcji z ostatnich lat, które uderzając właśnie w tę mocniejszą paleniznę postaci, fioletowe włosy są z braku lepszego określenia bardzo woke, ale woke stanowi tutaj poziom jakości, bo cała reszta jakością się nie szczyci, a tutaj jest wyjątkowo bardzo dobrze, więc z mojej strony pozytywny zaskok.